W grach FPS różnica między życiem a śmiercią to często kwestia milimetrów i milisekund. Kiedy granice są tak cienkie, warto wykorzystać wszystko, co się ma, począwszy od optymalizacji samej konsoli. Oto jak sprawić, by konsola Xbox Series X była w bojowej formie. Po pierwsze, większość strzelanek ma menu ustawień w grze, w którym można zmieniać wiele rzeczy i dlatego warto od nich zacząć. Gry takie jak Call of Duty, Halo Infinite i Fortnite pozwalają precyzyjnie dostosować czułość drążka oraz martwe strefy, dzięki czemu możemy naprawdę dobrze skonfigurować sposób obsługi broni w grze. Warto poeksperymentować z tymi ustawieniami, aż znajdziemy odpowiednie dla siebie parametry. Idealną równowagę, która sprawi, że czułość drążka będzie na tyle duża, by można było szybko się obrócić, gdy przeciwnik podejdzie nas od tyłu, a jednocześnie na tyle mała, by można było trafiać headshoty. Możecie zrobić to jeszcze lepiej dzięki kontrolerowi Elite Series 2 i naprawdę zagłębić się w szczegóły, ale o tym później. Teraz przejdźmy do menu ustawień konsoli. Xboxy Series X i S oferują naprawdę zachwycającą jakość obrazu, ale jeśli przejdziemy do sekcji TV i opcje wyświetlania, być może znajdziemy jedną lub dwie rzeczy, które zapewnią nam jeszcze większą graficzną siłę ognia. Mamy tu opcję zarówno rozdzielczości, jak i częstotliwości odświeżania, które oczywiście zależą od używanego telewizora lub monitora. Jedno, co mogę poradzić i dotyczy to również gier, które pozwalają wybierać między różnymi opcjami graficznymi, to to, że w grach FPS zawsze powinniście priorytetowo traktować liczbę klatek na sekundę. Zwłaszcza w kompetytywnych grach wieloosobowych płynniejsza liczba klatek na sekundę dosłownie uratuje wam życie, gdy wszystko wokół zacznie płonąć. Mapowanie przycisków to kolejna rzecz, którą wiele strzelanek pozwala dostosować już w grze, wybierając spośród gotowych konfiguracji lub budując własną. I tu również dużą rolę odgrywają osobiste preferencje, ale ważne jest, żeby znaleźć konfigurację, która pozwoli wygodnie wykonywać wszystkie najpilniejsze czynności, nie tracąc przy tym czasu. Odznaka najszybszego rewolwerowca na świecie na niewiele się zda, jeśli nie będziecie w stanie dosięgnąć potrzebnego przycisku. A jeśli gracie dużo w strzelanki, to warto przejść do aplikacji Akcesoria Xbox i stworzyć własną konfigurację specjalnie dla tego gatunku. Możecie dowolnie mapować wszystkie przyciski kontrolera, a potem zapisać całą konfigurację, żeby wyrobić sobie pamięć mięśniową. Możecie też łatwo przełączać się między poszczególnymi konfiguracjami, gdy gracie w inne gry. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Trzymacie w rękach swój ulubiony karabin snajperski i zajęliście idealną miejscówkę. Cierpliwie czekacie, aż wróg pojawi się w zasięgu wzroku, po czym spokojnie przesuwacie celownik na właściwą pozycję i BUM! Wyskakuje powiadomienie, wytrąca was z koncentracji i szansa przepada. Brzmi okropnie, prawda? Warto więc udać się do sekcji Preferencje w menu ustawienia konsoli i wybrać, które powiadomienia będą się pojawiać, w którym miejscu ekranu i jak długo będą wyświetlane.
Gry FPS dostarczają mnóstwa niesamowitych momentów, do których chciałoby się wrócić po meczu. Od niesamowitych trafień po wpadki z granatami, które trzeba zobaczyć, by w nie uwierzyć. Dedykowany przycisk Share na kontrolerze sprawia, że bardzo łatwo jest uwiecznić te chwile, a dzięki precyzyjnemu dopasowaniu ustawień przechwytywania konsoli w menu preferencje można jeszcze bardziej usprawnić ten proces. Sami zdecydujcie, jak długo nagrywać, czy uchwycić to, co właśnie się wydarzyło, czy to, co dopiero się wydarzy, a nawet w jakiej rozdzielczości nagrywać klipy. Całkiem szybko dorobicie się własnego albumu z najciekawszymi momentami, które będziecie mogli z przyjemnością wspominać. Na koniec porozmawiajmy o sprzęcie. Posiadając konsolę Xbox Series X lub S, macie już całkiem niezły start, ale możecie jeszcze bardziej ulepszyć swoje wrażenia dzięki kilku dodatkom. Przykładowo standardowy kontroler Xbox to świetny sprzęt, ale jeśli naprawdę wkręciliście się w kompetytywną scenę FPS, to może okazać się, że regulowane drążki, krótszy czas reakcji i dodatkowe przyciski kontrolera Elite Series są warte zachodu. A naprawdę dobrzy gracze w FPS-y grają nie tylko kciukami, ale polegają też na wzroku i słuchu. Postawcie na wysokiej jakości zestaw słuchawkowy, taki jak bezprzewodowy zestaw słuchawkowy Xbox, a będziecie mogli w pełni wykorzystać technologię dźwięku przestrzennego Xboxa Series X i S. Nie tylko zapewni przyjemne, realistyczne wrażenia, ale także ułatwi zlokalizowanie miejsca, z którego dochodzi każdy dźwięk. Dzięki temu przeciwnikom będzie o wiele trudniej się do Was zakraść. Mając w swoim arsenale te niezawodne wskazówki, wystrzelicie prosto na sam szczyt świata gier FPS. Trzymajcie się, cześć!